Zaczynamy. Dziś przyjrzymy się takiemu momentowi, który naprawdę zaważył na losach całego pokolenia Izraelitów.
Mhm.
Chodzi o wysłanie dwunastu wywiadowców do ziemi Kanaan. Jesteśmy w Kadesz, na pustyni Faran, no prawie u celu, prawda? Tuż przy granicy ziemi obiecanej.
Dokładnie, minęło zaledwie jedenaście dni od góry Horeb. Można sobie wyobrazić to napięcie, to oczekiwanie.
I nasza dzisiejsza, powiedzmy, analiza opiera się na relacji z Księgi Liczb, rozdziały trzynasty i czternasty, ale też na komentarzu z książki Patriarchowie i Prorocy.
Tak, to są nasze źródła. Zobaczymy, co tam się, no, właściwie wydarzyło i, co ważniejsze, dlaczego skutki były aż tak, tak daleko idące.
To faktycznie klasyczny przykład, jak jeden raport, jedna reakcja tłumu może zmienić bieg historii.
No właśnie, będziemy tu śledzić to starcie. Starcie wiary ze strachem, posłuszeństwa z buntem. I co ciekawe, wiesz, sama inicjatywa wysłania tych wywiadowców wyszła od ludzi.
Naprawdę, nie od Boga, nie od Mojżesza. Nie, to oni zaproponowali. Wyślijmy ludzi przed nami, żeby zbadali dla nas tę ziemię. Dopiero potem Mojżesz przedstawił to Bogu, a Bóg zgodził się tak i dał instrukcję wybrać po jednym liderze z każdego pokolenia.
Zgodził się.
Ale ta kolejność jest zastanawiająca, prawda? Najpierw ludzka propozycja, potem Boża aprobata.
Hmm, myślisz, że to już coś sugerowało? Jakieś yy, wahanie?
Można to tak interpretować, no bo obietnica Boża była jasna, a oni jakby potrzebowali jeszcze potwierdzenia, takiego ludzkiego.
Jasne. Mojżesz dał im konkretne zadania. Tak, bardzo konkretne. Sprawdzić teren, siłę mieszkańców, fortyfikacje, no i urodzajność gleby. I to kluczowe, przynieść dowody. Płody ziemi. No i wrócili. Po czterdziestu dniach. Wyobrażam sobie tę ekscytację w obozie. Cały Izrael czeka.
Musiało być niesamowicie. A oni przynoszą coś spektakularnego, tę ogromną kiść winogron, którą dwóch mężczyzn niesie. Do tego figi, granaty, no dowody pierwsza klasa.
Dowody, które mówiły same za siebie. I pierwsze słowa raportu też to potwierdzają. Przyszliśmy do ziemi, do której nas wyprawiłeś. Ona rzeczywiście opływa w mleko i miód, a to są jej płody. W tym momencie no, musiała zapanować euforia.
Ruszamy, zdobywamy.
Zgodnie z wolą Bożą, misja zakończona sukcesem, wydawałoby się.
Wydawałoby się. Ale zaraz potem przychodzi ten dramatyczny zwrot. Dziesięciu z dwunastu wywiadowców po tym, no, pozytywnym wstępie zaczyna malować zupełnie inny obraz.
Zaczynają mówić o trudnościach. I to jakich? O potężnych mieszkańcach, wielkich, ufortyfikowanych miastach. Wspominają nawet o olbrzymach, tych synach Enaka.
Olbrzymach, tak. I konkluzja jest druzgocąca. Nie możemy wyruszyć na ten lud, gdyż jest on od nas silniejszy. Po prostu nie damy rady. Ale jak to możliwe? Przed chwilą widzieli te owoce, słyszeli o ziemi opływającej w mleko i miód. Jak strach mógł tak szybko to przyćmić?
No właśnie, to jest kluczowy moment. Komentarz w Patriarchach i Prorokach podkreśla, że oni skupili się wyłącznie na trudnościach.
Zapomnieli o Bożej mocy.
Zapomnieli o Egipcie, o przejściu przez Morze Czerwone, dokładnie. O zniszczeniu armii faraona. Strach jakby wymazał im pamięć o tych wszystkich cudach. Zamiast myśleć, Bóg dał radę faraonowi, da radę i tym. Pomyśleli, oni są za silni dla nas. Tak. I ta zmiana perspektywy była natychmiastowa i zaraźliwa. Nadzieja w obozie momentalnie zgasła. Pojawiła się rozpacz, szemranie, ludzie poczuli się oszukani.
Zaczęli oskarżać Mojżesza i Aarona. Tak, gorzko pytając. Taki jest więc koniec naszych wzniosłych nadziei? To już nie był tylko strach, wiesz. To była utrata zaufania. Do przywódców i, co gorsza, do samego Boga. Skupili się na własnej słabości.
Na własnej słabości i sile wroga. I wtedy na scenę wkracza Kaleb, jeden z tej dwójki wiernych.
Próbował ich uspokoić. Tak, próbował przywrócić właściwą perspektywę. Przyznał, tak, miasta są silne, ludzie potężni. Ale od razu dodał, śmiało wyruszmy i zajmijmy ją, gdyż na pewno ją przemożemy, bo Bóg obiecał.
Ale tych dziesięciu się nie poddało.
Nie, skąd? Przerwali mu, zaczęli dorzucać jeszcze więcej mrocznych szczegółów, mówili, że czuli się przy tych olbrzymiach jak szarańca.
Jak szarańcza. To brzmi jak totalna kapitulacja.
Totalna. Brak wiary nie tylko w siebie, ale przede wszystkim w Bożą pomoc. I posunęli się nawet do kłamstwa.
Do kłamstwa. Jakiego?
Ziemia, przez którą przeszliśmy, aby ją zbadać, to ziemia, która pożera swoich mieszkańców.
Ale jak to pogodzić? Z tymi owocami, z opisem silnych, roślych ludzi? Silni ludzie nie mieszkają w ziemi, która ich pożera. To bez sensu.
No właśnie. Ta wewnętrzna sprzeczność w ich raporcie jest bardzo symptomatyczna. Pokazuje, jak strach i niewiara potrafią zdeformować rzeczywistość. Logika ustępuje emocjom. Przekręcili fakty, byle tylko usprawiedliwić swój lęk i zniechęcić resztę.
I niestety udało im się. Ich wersja trafiła na podatny grunt. Ludzie płakali całą noc.
A szemranie przerodziło się w otwarty bunt. Padły straszne słowa. Żałowali, że nie umarli w Egipcie albo na pustyni.
Oskarżali Boga.
Tost. Po cóż Pan nas prowadzi do tej ziemi, abyśmy poginęli od miecza? Doszło do tego, że chcieli wybrać nowego wodza i wracać do Egiptu.
Do niewoli. Niewiarygodne. Co na to Mojżesz i Aaron?
W obliczu tej tragedii padli na twarze, gest rozpaczy, pokory, może modlitwy. I wtedy Kaleb i Jozue, ten drugi wierny wywiadowca, podjęli jeszcze jedną próbę.
Desperacką.
Tak, rozdarli szaty na znak żalu i wbiegli w tłum. Ich apel był pełen pasji, pełen wiary.
Co mówili?
Ziemia jest ziemią bardzo, bardzo dobrą. Jeśli Pan ma w nas upodobanie, to nas wprowadzi do tej ziemi. Tylko nie buntujcie się przeciwko Panu i nie bójcie się ludu tej ziemi. Odeszła od nich ich osłona, a Pan jest z nami, nie bójcie się ich. Przypominali o Bożej mocy, o Jego wierności.
Ta odeszła osłona, co to znaczy? Wiesz, zgodnie z interpretacją w Patriarchach i Prorokach, Kaleb i Jozue wskazywali na aspekt Bożej sprawiedliwości. Mówili jakby, Kananejczycy przekroczyli miarę zła, Bóg odbierze im swoją ochronę. To nie tylko siła Izraela, ale działanie opatrzności. Ale tłum. Tłum był już chyba kompletnie zaślepiony.
Kompletnie. Strachem i buntem. Ich reakcja na ten apel wiary była szokująca. Odrzucili słowa Kaleba i Jozuego. Przyjęli raport dziesięciu i co gorsza, pojawił się okrzyk: ukamieniujcie ich.
Co?
Chwycili za kamienie, chcieli zabić tych dwóch, którzy wzywali do zaufania Bogu.
To straszne. Co ich powstrzymało?
Boska interwencja. Właśnie w tym momencie tekst mówi, że chwała Pana ukazała się nad namiotem zgromadzenia. Jakieś oślepiające światło, obłok, coś, co ich zatrzymało.
I co?
Kamienie wypadły im z rąk.
I swoje niezadowolenie. A tych dziesięciu niewiernych zwiadowców uciekło.
I co dalej? Mojżesz poszedł rozmawiać z Bogiem.
Tak.
A Bóg wyraził swój potężny gniew. Groził, że wytraci cały ten lud, że z Mojżesza uczyni nowy, potężniejszy naród. To pokazuje, jak poważnie Bóg potraktował ten bunt.
Ale Mojżesz, on się chyba wstawił za nimi, jak przy złotym cielcu.
Dokładnie tak. Nie prosił o swoje wywyższenie, błagał Boga o miłosierdzie dla Izraela. Powoływał się na Boży charakter, jego cierpliwość, łaskę, wierność. Przypominał, że już wcześniej im przebaczał. To piękny obraz przywódcy.
I Bóg go wysłuchał?
Wysłuchał. Izrael nie został natychmiast zgładzony, ale konsekwencje musiały być. Musiały. Które szemrało, które okazało niewiarę, nie wejdzie do ziemi obiecanej. Będą błąkać się po pustyni przez czterdzieści lat. czterdzieści lat. Dlaczego akurat tyle?
Rok za każdy dzień zwiadu. Aż wszyscy z tego pokolenia wymrą na tej pustyni.
Surowa kara.
Surowa, ale według źródła sprawiedliwa. I poniekąd jest spełnieniem ich własnych słów. Obyśmy byli pomarli na tej pustyni. Bolesna ironia losu. A dzieci, o które się tak bali.
Właśnie ich dzieci oraz Kaleb i Jozue, tylko oni mieli wejść do Kanaanu.
A co z tą dziesiątką? Tymi, którzy podburzyli lud?
Oni ponieśli natychmiastową karę. Zginęli od plagi zesłanej przez Boga. Na oczach całego zgromadzenia. To miał być czytelny znak.
Kiedy Mojżesz przekazał ten wyrok ludowi, jak zareagowali?
Ich nastrój znów się zmienił. Gniew i bunt ustąpiły miejsca żałobie. Płakali, lamentowali. Ale, ale źródło Patriarchowie i prorocy mocno podkreśla, to nie była prawdziwa skrucha. Nie żal za grzech niewiary. To był raczej smutek i żal z powodu kary. Strach przed konsekwencjami. Rozumiem, żal nad sobą, nie nad grzechem.
Dokładnie. I dowód na to przyszedł bardzo szybko. Kiedy dowiedzieli się, że decyzja o czterdziestu latach na pustyni jest nieodwołalna, wpadli w kolejną skrajność.
Co zrobili?
Zamiast pokornie przyjąć wyrok, postanowili działać na własną rękę. Powiedzieli, oto jesteśmy i wyruszymy na miejsce, o którym Pan powiedział, gdyż zgrzeszyliśmy.
Niby przyznali się do winy.
Niby tak, ale zaraz potem złamali aktualny Boży rozkaz. Bo Bóg powiedział, zawróćcie jutro na pustynię. A oni zdecydowali, nie, my jednak zaatakujemy Kanaan teraz. Chcieli jakby nadrobić wcześniejsze tchórzostwo, ale znowu przez nieposłuszeństwo.
Właśnie. To pokazuje, że ich serca się nie zmieniły. To przyznanie zgrzeszyliśmy było powierzchowne, nie było prawdziwej zmiany. Mojżesz ich ostrzegał bardzo stanowczo, mówił: dlaczego chcecie przekroczyć rozkaz Pana? To się nie uda, nie wyruszajcie, gdyż Pana nie ma wśród was, abyście nie zostali pobici. Powiedział im wprost, wróg czeka, a bez Boga poniesiecie klęskę. Ale go nie posłuchali.
Byli zaślepieni swoją samowolą, ignorowali go. I co znamienne, ruszyli do walki bez niego.
I bez Arki Przymierza.
Bez arki, symbolu Bożej obecności.
Tak, wyruszając bez niej, wyruszali bez Boga. Byli liczni, uzbrojeni, ale duchowo bezbronni.
A Kananejczycy?
Oni pewnie słyszeli o wcześniejszych cudach Izraela, ale teraz widzieli ich chaos, ich bunt. To ich ośmieliło. Zajęli strategiczne pozycje na wzgórzach.
Czyli Izraelici musieli atakować pod górę.
Tak, taktycznie bardzo trudna pozycja. Byli wystawieni na ostrzał z góry, pewnie kamieniami. Ci, którym udało się wspiąć, byli wyczerpani. Obrońcy łatwo ich odpierali.
Zguba i śmierć były rezultatem tego awanturniczego ataku. Pobojsko było zasłane ciałami Izraelitów. Tragiczny finał buntu zrodzonego z fałszywej skruchy.
Tak. Ci, co przeżyli, wrócili do obozu zdruzgotani. Płakali przed Panem, ale tym razem ich płacz nie został wysłuchany.
Ta porażka miała pewnie dalsze konsekwencje.
Oczywiście. Po pierwsze, ośmieliła Kananejczyków. Pokazała, że Izrael nie jest niezwyciężny. To utrudniło późniejszy podbój przez następne pokolenie.
A po drugie?
A po drugie, Izraelitom nie pozostało nic innego, jak tylko zawrócić na pustynię, która przez czterdzieści lat miała być ich domem i grobem. Dramatyczny skutek serii złych decyzji.
Podsumowując tę historię, no widać jak na dłoni, jak kluczowa jest perspektywa. Wiara kontra strach.
Mhm.
Raport dziesięciu, napędzany lękiem, zignorował dowody te wspaniałe owoce. I co ważniejsze, zignorował Boże obietnice, Bożą moc, której już doświadczyli. Ich perspektywa strachu wygrała i pociągnęła za sobą tłum.
No i widzimy tu te niszczące skutki niewiary. Niewiara prowadzi do nieposłuszeństwa, a potem do otwartego buntu. I ta historia mocno pokazuje różnicę między prawdziwą skruchą,
Tą, która prowadzi do zmiany?
tak, a tylko żalem nad konsekwencjami.
Który, jak widzieliśmy, może prowadzić do jeszcze większych błędów, jak ten samowolny atak.
No i oczywiście widać potężną siłę negatywnego wpływu grupy.
Myślę, że wiele osób może dostrzec w tej opowieści coś uniwersalnego. Te sytuacje, gdy lęk przed trudnościami nas paraliżuje albo popycha do złych wyborów.
Albo gdy potencjalne przeszkody wydają się nam większe niż pomoc, którą mamy obiecaną, czy zasoby, które posiadamy.
No i ta presja grupy, opinia większości, która czasem zagłusza głos rozsądku, a nawet nasze własne przekonania.
I na koniec może taka myśl do zastanowienia. Pojawia się w kontekście tej fałszywej skruchy. Tekst sugeruje, że Bóg czasem dopuszcza takie okoliczności, w których ludzie są zmuszeni uznać swoją winę, uznać Jego sprawiedliwość, nawet jeśli za tym nie idzie prawdziwa zmiana serca.
Tak jak wtedy, gdy powiedzieli zgrzeszyliśmy, ale ich działania nadal były sprzeczne z wolą Boga. Dokładnie.
I to rodzi pytanie, co to mówi o relacji między Bożą sprawiedliwością, naszą wolną wolą, a tym momentem uświadomienia sobie prawdy? Czy takie wymuszone uznanie winy, które przychodzi za późno, by odwrócić konsekwencje i nie płynie ze szczerego żalu, czy ono ma jakiekolwiek znaczenie w tej szerszej perspektywie?
To jest właśnie pytanie, które możemy zostawić naszym słuchaczom do osobistych przemyśleń.